Powiada się, że żadna praca nie hańbi. Czy jest to prawda? Może. Jednak niektóre zawody są wręcz chore, a nawet obrzydliwe. Dziś przedstawiamy Wam 7 najdziwniejszych zawodów, które wykonywane są w wielu miejscach świata. Kontroler zapachów z odbytu. Ten zawód jest bez wątpienia jednym z najbardziej obrzydliwych, jakie istnieją na świecie. Jak można się pewnie domyślić, polega on na wąchaniu gazów innych ludzi. Do tego celu używa się specjalnej maski, która zawiera także rurę, którą wkłada się do odbytu naszego pacjenta, a cały zapach przedostaje się z rurki do maski, w której tester dokładnie ocenia ten rozkoszny bukiet. Zawód ten służy wstępnym rozpoznaniom problemów zdrowotnych poprzez zapach z czyjejś pupy. W Polsce tego rodzaju kina raczej ciężko odnaleźć, ale za granicą jest to już dużo prostsze. Mamy tam do czynienia z dość dużą ilością różnego rodzaju kin dla dorosłych, w których oprócz oglądania i podziwiania niezwykle ciekawych filmów możemy przy okazji załatwić różnego rodzaju potrzeby. Niestety, jak w praktycznie każdym miejscu, taką salę trzeba po seansie oczywiście posprzątać, czym zajmuje się wyznaczona osoba. Nie są to jednak porządki jak w każdym normalnym kinie, bowiem tu oprócz plastikowych kubków po napojach czy resztek popcornu możemy także odnaleźć majtki, wibrujące zabawki dla dorosłych, a także zużyte prezerwatywy pomieszane z sosem serowym do nachosów. Nasienie różnych istot może nam dać wiele niezwykłych wskazówek co do życia, zdrowia czy rozwoju danego gatunku. Niestety, choć w przypadku ludzi wystarczy o to poprosić, to świat zwierząt rządzi się swoimi prawami i trzeba im w tym pomóc. Do tego właśnie służy osoba do towarzystwa dla zwierzątek, która za pomocą ręki doprowadza zwierzę do stanu, w którym możemy pobrać od niego nasienie do badań. Wszyscy kochamy położyć się w cieplutkim i przytulnym łóżku, przez co od razu mamy ochotę zasnąć. Niestety, żeby nasze miejsce spoczynku doprowadzić do takiego domowego stanu, najpierw ktoś musi je ogrzać i właśnie do tego służy ogrzewacz łóżek, którego wynajmują niektóre hotele, by spokojnie leżał i ogrzewał posłanie dla przyszłych lokatorów. Za taką pracę można otrzymać około 80 tysięcy złotych. Muzyka zawsze łagodzi i wprowadza do naszego życia sporo radości i uśmiechu. Dlatego właśnie tak ważny jest jej wpływ w najtrudniejszych chwilach życia.
Jedną z nich bez wątpienia jest śmierć. Niektóre z religii twierdzą, że w jakim stanie umieramy, w takie miejsce udamy się po śmierci, gdzie będziemy musieli pokonać wszelkie swoje ograniczenia, by dopiero dostać się do ostatecznego świata, któremu jesteśmy przeznaczeni. Dlatego właśnie tak ważny jest muzyk śmierci, który gra lub śpiewa dla umierającej osoby, by odeszła w spokoju i miłości. Popisy wszelkiego rodzaju magów czy iluzjonistów zawsze wyglądają niezwykle spektakularnie, szczególnie w przypadku sztuczek, które mogą skończyć się tragicznie. Niestety, abyśmy mogli się bawić, oprócz maga potrzebna jest także ofiara, najczęściej urokliwa asystentka odziana w skąpe cekinowe stroje. To ona zdaje się na umiejętności iluzjonisty, który przekraja ją na pół, czy też rzuca w nią nożami. Syreny to istoty, które kojarzymy z legend i bajek i fascynują nas one do dziś. Nic więc dziwnego, że skoro jest tak wielu fanów syren, to można zbić na tym niezły biznes. Tak właśnie powstał pomysł syrenki, która pływa w czasie pokazu razem z rybami i innymi zwierzętami i wspólnie wykonują niezwykłe sztuczki. Nie można oczywiście powiedzieć, że jest to prosta praca, bowiem należy najpierw nauczyć się pływać z ciężkim ogonem, który uniemożliwia nam ruszanie nogami, a także mieć otwarte oczy pod wodą. Zachęcamy do lajkowania filmiku i subskrybowania naszego kanału.